Cześć, właśnie znajdujemy się przed szkołą fińską w centrum Helsinek. Byliśmy z wizytą Komisji Edukacji. Chciałam powiedzieć o kilku faktach i mitach, które są na temat fińskiej szkoły. Sprawdziliśmy osobiście, rozmawialiśmy zarówno z uczniami, nauczycielami, z agencją nauki, która zajmuje się podstawami programowymi, z reprezentantami Komisji Edukacji. Wiele faktów jest takich, które są troszeczkę inne od tego, co się mówi o fińskiej szkole. Niemniej jednak są bardzo ciekawe programy, o których Wam dzisiaj opowiem.
Zacznijmy od pytania, czy w Finlandii są plecaki? Tak, są plecaki, jak widzicie na załączonym obrazku. Telefony. Zgodnie z przyjętą ustawą nową przez Eduskundę, uczeń nie może korzystać z telefonu, chyba że nauczyciel bądź dyrektor powiedzą, że akurat na tej godzinie lekcyjnej można używać telefonu. I zobaczyłam, jak to wygląda w praktyce. Zerknijcie na ten filmik. Dzieci korzystają z telefonów. Każde dziecko ma telefon i ma wgraną aplikację do tego, żeby odpowiadać na pytania, które są wyświetlane na tablicy. Dzieci się bardzo cieszyły, skakały wręcz z radości. To był taki konkurs jak w Milionerach. Mogli zaznaczać poprawne odpowiedzi. To były zajęcia z języka niemieckiego, ale były w nich włączone elementy z innych przedmiotów, na przykład z matematyki. I nauczyciel z języka niemieckiego zadawał pytanie po niemiecku, odpowiedzi też były po niemiecku, ale to były pytania matematyczne, więc musieli obliczyć i kliknąć poprawną odpowiedź. Także bardzo się dzieciom to podobało. No i tutaj możemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy w fińskiej szkole są przedmioty? Tak. Są przedmioty, jak tutaj widzicie, jest cały plan, siatka godzin, są poszczególne godziny z matematyki, z języka angielskiego, fińskiego i te przedmioty są absolutnie w planie lekcji, ale w ramach jednego przedmiotu można właśnie łączyć wiedzę z innych przedmiotów, czyli robić tak zwaną interdyscyplinarność. Czy w fińskiej szkole są stoły i krzesła? Tak, dzieci w każdej klasie mają i stoliki, i krzesła, siedzą przy stolikach i krzesłach, ale kiedy odbywa się praca własna, dzieci mogą w różnych miejscach w klasie sobie usiąść i powiem Wam, że przyłapałam niektórych uczniów z szkoły podstawowej, którzy rozwiązywali zadania bodajże z przyrody na korytarzu, na klatce schodowej. I tam oczywiście były bardzo grzeczne. Przechodzimy koło nich i pytam panią dyrektor, czy jest to zwyczaj, że dzieci nie są w klasie. Ona mówi, że tak, dzieci mają taką możliwość, żeby wyjść z klasy, prowadzić pracę własną, ale jeżeli są grzeczne i nie hałasują. Jak hałasują, to oczywiście nauczyciel ich zaprasza z powrotem do klasy. No i mamy jeszcze bardzo ciekawe zajęcia w siatce godzin. Zobaczcie, it's a craft, czyli rzemiosło. Mamy specjalne sale i zobaczcie, w każdej fińskiej szkole jest taka klasa, w której dzieci mogą uczyć się rzemiosła. Zobaczcie na filmik.
Słuchajcie, jestem w bardzo fajnej pracowni w szkole. To jest pracownia do tak zwanych robótek ręcznych dla dzieci z podstawówki. Zobaczcie, ile tutaj jest ciekawych rzeczy i podłoga. Na pewno dzieci mogą się wyżyć, ale chcę Wam pokazać jeszcze bardzo interesujący tutaj przestrzeń interesującą do cięcia drewna. Tutaj mogą korzystać z tych sal dzieci od czwartej klasy szkoły podstawowej. Tutaj mamy jeszcze takie sprzęty.
I dodatkowo są zajęcia z muzyki, są też obowiązkowe i każda szkoła jest wyposażona w taką klasę, w której jest mnóstwo bardzo ciekawych instrumentów i dzieci uczą się gry na tych instrumentach. Zapytałam również pani dyrektor, czy faktycznie każda szkoła jest tak świetnie wyposażona jak ich i mówi zarówno pani dyrektor, jak i przedstawicielka ministerstwa, że każda fińska szkoła jest w pełni wyposażona w taką klasę muzyczną. Także daj znać, czy podoba Ci się fińska szkoła i czy któreś z elementów powinniśmy wprowadzać w Polsce.